Święty Szczepan przypomina nam, że również w naszych czasach chrześcijanie są prześladowaną grupą społeczną. W Polsce realizuje się opiłowywanie katolików. 19 grudnia służby weszły do klasztoru Dominikanów w Lublinie. Rzekomo oszukano Marcina Romanowskiego, mimo że już wtedy komendant główny policji mówił, że poseł, którego tak pragnie dopaść władza, był na Węgrzech. Czemu miał służyć ten nalot policjantów w kominiarkach, przeszukania, policyjne drony i fotografowanie zakonnych cel? Kto i w jakim celu chce naruszyć i zniszczyć powagę, ciszę i dostojeństwo zakonu? A może chodzi o zastraszenie? Co mogą zrobić Polacy wobec władzy, która nasyła na obywateli silnych ludzi? O tym Łukasz Żmuda.
O opiłowywaniu katolików mówił już 3 lata temu na kampusie Rafała Trzaskowskiego poseł Sławomir Nitras.
Musimy was opiłować z pewnych przywilejów, dlatego że jeżeli nie, to znowu podniesiecie głowę.
Od dojścia przez ekipę Donalda Tuska do władzy słowa obecnego ministra sportu brzmią jak obietnica wyborcza, która o dziwo jest skrupulatnie realizowana przez rządzących, bo jak można tuż przed jednymi z najważniejszych dla katolików świąt dokonać najścia na klasztor dominikanów. Sprawę skomentował jezuita, ojciec profesor Dariusz Kowalczyk.
W Polsce nastał czas opiłowywania katolików. Kolejnym aktem tegoż opiłowywania było wkroczenie służb do klasztoru Dominikanów w Lublinie. 19 grudnia 6 policjantów w kominiarkach z pistoletami, kamerami i aparatami fotograficznymi wspieranych przez policyjne drony wdarło się do domu zakonnego.
Służby chciały uzasadnić najście poszukiwaniem posła Marcina Romanowskiego. Taka narracja nijak się ma do rzeczywistości, bo były wiceszef resortu sprawiedliwości dużo wcześniej był poza granicami kraju.
Byłem przed 19 grudnia już dawno na Węgrzech, znacznie wcześniej nawet przed 9 grudnia przecież, w związku z tym z faktami, z rzeczywistością to nie miało nic wspólnego.
Zwłaszcza że sam komendant główny policji Marek Boroń przyznał, że służby wiedziały o obecności posła na Węgrzech znacznie wcześniej.
Na pewno był już na Węgrzech przed decyzją sądu.
Z wypowiedzi szefa policji wynika, że służby wiedziały o przebywaniu za granicą posła Marcina Romanowskiego przed 9 grudnia. Dlatego ta sprawa tak bulwersuje także środowisko zakonne.
Sprawa jest zaskakująca, gdyż nikt z braci z klasztoru lubelskiego nie zna pana Romanowskiego i nigdy z nim nie rozmawiał. Pan Romanowski nie ma też jakiegokolwiek związku z klasztorem lubelskim. Jednocześnie w czasie, kiedy dokonywano przeszukania, w mediach była już podawana informacja, że pan Romanowski przebywa na terenie Węgier, gdzie otrzymał azyl polityczny.
To przecież księdza Michała Olszewskiego zatrzymano z pogwałceniem prawa w Wielki Czwartek, a więc w dniu ustanowienia Eucharystii oraz kapłaństwa. Działania stosowane wobec księdza przypominały tortury. Niehumanitarność środków zastosowanych przez ABW przyznał sam Rzecznik Praw Obywatelskich. Bo to rządzącym i ich podwładnym przeszkadza nawet krzyż w szkole, urzędzie i Sejmie.
Pamiętajmy, że także w Lublinie to wojewoda z nadania koalicji 13 grudnia zdejmował też krzyże w sali prezydialnej Urzędu Wojewódzkiego.
Później mieliśmy przykład tego, jak rząd Donalda Tuska walczy też z krzyżem w Dyrekcji Generalnej Lasów Państwowych, ponieważ ten symbol naszej wiary, tradycji i historii został także zdjęty i usunięty z sali reprezentacyjnej Dyrekcji Generalnej.
To jest w prostej linii realizacja słów Donalda Tuska, który krzyże oglądać chciałby tylko w kościele.
A nie szkoły, urzędy czy parlament.
Ten pomysł zaczął wdrażać prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski, choć teraz w żadnym wypadku nie chce przyznawać, że w urzędach warszawskich zakazywano krzyży. W dodatku sam uczestniczył w marszach tzw. strajku kobiet. To wtedy katolicy musieli stawać w obronie świątyń przed ich dewastacją.
Opiłowywanie katolików realizuje się w praktyce. Przypomnijmy tylko panią Nowacką, która ruguje ze szkół religię, ale także wprowadza edukację seksualną pod przykryciem edukacji zdrowotnej.
Wbrew hasłom głoszonym o wolności i tolerancji przez lewicę, taki przedmiot nie będzie dobrowolny, tak jak to było w przypadku religii, a obowiązkowy. Taka to wolność serwowana jest nam przez rządzących, by to, co katolickie, wyrugować i opiłować, a to, co lewicowe, narzucić.